Słowa są jak motyle, żyją tylko chwilę. Język jest bardzo krótki, a jego sens malutki. Cała nasza funkcja to motyli koniunkcja. Pyłek ze skrzydeł starty, czułek z czułkiem podarty.
Istnieje takie wielkie pragnienie, żeby teatr miał w ogóle jeszcze coś do powiedzenia. Istnieje takie wielkie pragnienie, żeby teatr miał w ogóle jeszcze coś do powiedzenia. Powinien mieć coś do powiedzenia. Istnieje takie wielkie pragnienie, żeby teatr miał w ogóle jeszcze coś do powiedzenia. Powinien mieć coś do powiedzenia, a przy tym zawsze mówi za innego, a nie z innym. Artyście powinno być albo zajebiście, albo powinno być strasznie przejebane. Nie ma nic pośrodku. O, jest mi tak zajebiście. No to bardzo dobrze. Matko, jak ja mam przejebane. Świetnie. Najważniejsze jest wejście, dobre wejście, to jest to. Jak już się dobrze wejdzie, to już potem można kontynuować. Wtedy właśnie postanowiłem zainwestować wysiłki w ten tak zwany opłakany efekt obcości. Tak właśnie stałem się obcym. A będąc tym obcym, ten obcy, będąc tym obcym, łatwiej mi było rozporządzać treścią i tak stworzyłem swoją firmę, którą nazwałem ensemblem. Ensemblem. Ensemble. Mój ensemble produkował przeżycia nowocześnie opakowane i o wysokich wartościach odżywczych. To wszystko zadziałało dzięki piosenkom reklamowym.
Istnieje takie wielkie pragnienie, żeby teatr miał w ogóle jeszcze coś do powiedzenia. Istnieje takie wielkie pragnienie, żeby teatr miał w ogóle jeszcze coś do powiedzenia. Istnieje takie wielkie pragnienie, żeby teatr miał w ogóle jeszcze coś do powiedzenia.